Cześć! Wielkie zamieszanie po słowach Agnieszki Radwańskiej dotyczących braku występu Igi Świątek w finałach Billie Jean King Cup w Sewilli. Jak na to patrzeć? Zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. Początkowo nie chciałem wypowiadać się na kanale jakoś szerzej na ten temat, ale afera zrobiła się już tak duża, zamieszanie, że uznałem, że jednak kilka słów wypada powiedzieć, ale zacznijmy od początku. Polskie tenisistki grały w ostatnich dniach w Sewilli, w finałach drużynowych rozgrywek Billie Jean King Cup właśnie w Hiszpanii i występowały w grupie z Kanadą i Hiszpanią, gospodyniami, no i z Kanadyjkami na początku przegrały niestety zero trzy i już wtedy straciły szansę na wyjście z grupy do półfinału, bo z tej trzyosobowej grupy wychodziła tylko jedna drużyna, no i a wcześniej z kolei Kanada pokonała Hiszpanię trzy zero. I potem jeszcze w piątek Polki przegrały na koniec z Hiszpanią jeden dwa. Jedyny punkt dla naszej drużyny w obu tych meczach wywalczyła para Martyna Kubka, Katarzyna Kawa. W singlu przegrały swoje mecze między innymi Magda Linette i Magdalena Fręch, czyli druga i trzecia rakieta naszego kraju. W Hiszpanii nie wystąpiła Iga Świątek, o czym już wiedzieliśmy wcześniej, że tak będzie. Iga zapowiedziała jeszcze przed rozpoczęciem turnieju W T A Finals w Cancun, że nie przyleci do Sewilli. To wszystko ze względu na ten fatalny kalendarz. Ostatecznie było tak, że Iga wygrała turniej mistrzyń w Meksyku w poniedziałek. Turniej finałowy Billie Jean King Cup w Hiszpanii ruszył we wtorek. Polki zagrały mecz z Kanadą w czwartek, a z Hiszpanią w piątek. Turniej finałowy w Hiszpanii, jeśli chodzi o te drużynowe rozgrywki, pokazywała stacja Pilot W P. W pewnym momencie w studiu, w czasie jakby analizowania i pokazywania tych spotkań pojawiły się Justyna Kostyra, czyli dziennikarka Viaplay, i Agnieszka Radwańska, jej nie trzeba przedstawiać, nasza absolutna legenda tenisa. Prowadzący zadał im między innymi takie pytanie. Czy waszym zdaniem to było do zrobienia, żeby ona, czyli Iga, przeniosła się z Meksyku do Sewilli i zagrała mecz na swoim poziomie? Najpierw głos jakby zabrała Justyna Kostyra, powiedziała między innymi, nie musi grać meczu na swoim poziomie, czasami takie wsparcie mentalne jest ważne. Zaznaczyła, że chociażby na miejscu były Belinda Bencic czy Paula Badosa, a nie grały. Dodam od siebie również, że Rybakina też pojawiła się w Sewilli, a ostatecznie nie zagrała, a jej drużyna nie wyszła z grupy. Justyna podkreśliła również beznadziejność kalendarza, co do tego no to nikt nie ma wątpliwości, że kalendarz turniej właśnie I T F i W T A był fatalnie ustawiony, skoro jeden turniej się skończył, a drugi tuż po nim zaczął.
Dokładnie to samo było rok temu, gdy finały by-, W T A Finals były w Fort Worth, a chwilę później rozpoczęły się finały drużynowych rozgrywek w Glasgow w Szkocji. Pamiętajmy jednak, że w Sewilli nie było nie tylko Igi, ale także Coco Gauff, Jessiki Peguli, Rybakina, tak jak wspomniałem, nie zagrała, Wondruszowa rozegrała dwa mecze, jeden wygrała, jeden przegrała, ale no, Wondruszowa to jednak nie Iga, pamiętajmy, że Czeszka chociażby odpadła w grupie, jeśli chodzi o turniej mistrzyń w Cancun. Z kolei Ons Jabeur czy Aryna Sabalenka w ogóle nie musiały występować, bo ich drużyny nie grały w finałach w Sewilli, podobnie Maria Sakkari, czyli Grecja. Następnie to Agnieszka Radwańska zabrała głos, powiedziała na początku, że to decyzja samej Igi, bardzo indywidualna kwestia. Podkreśliła także, że oczywiście kalendarz nie był dobrze skonstruowany. Następnie dodała jednak, że byłaby to oczywiście ogromna pomoc, gdyby Iga jednak mogła wystąpić w Hiszpanii. Mogłaby nawet nie wystąpić wspierając dziewczyny, ale też zagrać, ale na niższym poziomie. Tylko po to, by wygrać. Mogłaby nie uczestniczyć we wszystkich spotkaniach, lecz tych najważniejszych. To jest cytat z Agnieszki. Teraz kolejny, bo w pewnym momencie Kostyra zapytała właśnie Radwańską, nie przypominam sobie, żebyś odmówiła gry w reprezentacji? Agnieszka wtedy odpowiedziała, zwłaszcza w tak młodym wieku grałam praktycznie wszystko. Jestem na pewno rekordzistką, jeśli chodzi o mecze w reprezentacji, bo było ich ponad czterdzieści. I tu jeszcze prowadzący dodał swoje, zapytał jeszcze raz w inny sposób, czy będąc w takiej formie Iga Świątek byłaby w stanie twoim zdaniem wykrzesać z siebie jeszcze odrobinę siły na ten turniej? Moim zdaniem, nie chcę komentować jakby pracy dziennikarzy, ale moim zdaniem to pytanie trochę nie ma sensu, o czym za chwilę. I Radwańska powiedziała tak, na pewno tak, tym bardziej, że Iga jest świetnie przygotowana fizycznie, tenisowo fizycznie mogłaby grać cały czas, ale to już jej decyzja, trzeba pytać, dlaczego po raz któryś niestety odmawia. Ponieważ wcześniej też Justyna Kostyra zauważyła, czy może powiedziała, że Iga dość często odmawia gry w reprezentacji Polski w rozgrywkach Billie Jean King Cup. Zacznijmy od kilku zastrzeżeń, analizując wypowiedzi Agnieszki Radwańskiej. Przede wszystkim nikt racjonalnie myślący nie podważa jej w ogóle kariery, zasług dla naszego tenisa, które są i będą gigantyczne, absolutnie. Ona podniosła nasz tenis z poziomu bardzo niskiego do bardzo wysokiego. Co do tego chyba nikt racjonalnie patrzący na sport nie może mieć żadnych wątpliwości. Bez niej bylibyśmy dużo dalej, jeśli chodzi o tenis. Dała nam mnóstwo radości swoimi sukcesami. Nikt też nie podważa jakby prawa Agnieszki do zabierania głosu w sprawie Igi Świątek, Magdy Linette, reprezentacji, ogólnie tenisa. Może komentować na co tylko ma przecież ochotę. Jest odwrotnie, jej słowa są tym cenniejsze, że przecież jej perspektywa jako byłej świetnej zawodniczki jest bardzo ciekawa, to znaczy warto poznać zdanie, jakie ma właśnie w takich różnych sprawach. Ma prawo komentować wszystko, co tylko chce tak naprawdę. Jednak tutaj też uwaga, każdy ma także prawo komentować słowa Radwańskiej, jeśli są publiczne. Uważam, że oczywiście z zastrzeżeniem, żeby to było w sposób kulturalny robiony, nie po chamsku, merytorycznie. Wtedy uważam, że mamy właśnie dyskusję w środowisku tenisowym, która nie jest przecież chyba zła, dobrze rozmawiać, warto rozmawiać, tylko oczywiście za zachowaniem pewnych standardów. Wybuchła wielka burza po tych słowach Agnieszki Radwańskiej. Jedni ją bronią, że miała prawo się tak wypowiedzieć, inni sensu jej słów bronią. Z kolei inni atakują, że w ogóle nie powinna zabierać głosu w sprawie decyzji Igi Świątek, by nie grać w finałach Billie Jean King Cup w Sewilli. Inni z kolei odnoszą się do tego, co Agnieszka wprost powiedziała. I ja wolę właśnie należeć do tej ostatniej grupy, czyli dyskutować samym sensem słów, nie podważać, bo tak jak mówię, uważam, że Agnieszka miała i ma prawo zabierać głos w takich sprawach. Można tylko rozmawiać na temat tego, w jaki sposób się wypowiada, to znaczy, co dokładnie powiedziała. Radwańska powiedziała, to decyzja samej Igi, bardzo indywidualna kwestia. Absolutna zgoda. Na pewno Agnieszka dobrze wie, jak ciężko jest zbudować kalendarz, jak ciężko jest grać, planując to wszystko, czyli w którym turnieju zagrać, w którym nie, kiedy boli, kiedy nie boli, jak to wszystko zaplanować. Uważam, że generalnie Iga bardzo dobrze planuje swoją karierę, no i tutaj właśnie zdecydowała się na taki krok, który zresztą chwaliłem wcześniej, że to jest zrozumiałe, dlaczego odpuściła drużynowy występ w Hiszpanii. Sugestie, że Iga mogłaby przylecieć, ale nie zagrać, wydaje mi się, że to nie pasuje do jej charakteru. To znaczy, chyba jest tak, że ona w ogóle jakby przyleciała, to chciałaby po prostu grać i grać na swoje sto procent. A tutaj też taka, taki pomysł, żeby, że może zagrałaby na niższym poziomie, byleby wygrać, to wydaje mi się, że to nie pasuje po prostu do Igi, że ona gdyby już przyleciała, chciałaby zagrać na sto procent, wygrać wszystkie spotkania, a nie żeby tylko zagrać, nie wiem, na pięćdziesiąt procent, byleby wygrać. No to też bardzo ciężko zmierzyć, gdzie pokazać się z takiej strony, żeby właśnie wygrać, ile trzeba dać, żeby pokonać, nie wiem, Kanadyjki, Leilę Fernandez, z którą musiałaby zagrać, albo Sarę Sorribes Tormo. Ile musiałaby Iga z siebie dać dokładnie, żeby wygrać? Przecież to trochę trudno ocenić. Poza tym Agnieszka mówiła, że Iga mogłaby zagrać tylko w tych najważniejszych spotkaniach. Problem w tym, że ten najważniejszy mecz, jak się okazało, był już w czwartek, bo to było właśnie z Kanadą. Po tym spotkaniu, gdy Polki przegrały, to straciły szansę na wyjście z grupy. To kolejne spotkanie z Hiszpanią w piątek było już tylko prestiżowe, a nie o wyjście z grupy, czyli właściwie Iga przyleciałaby z Cancun jakoś we wtorek do Hiszpanii, następnie, no i czyli trudny lot, przygotowania, walka z czasem, żeby trochę odpocząć i w czwartek już mecz na przykład z Leilą Fernandez. Oczywiście może by Iga z nią wygrała nawet stojąc na jednej nodze, ale pytanie, czy musiała się tak narażać? Ona zdecydowała, że to nie ma sensu. Tutaj też Agnieszka zapytana właśnie przez Justynę Kostyrę, czy ona, jak ona podchodziła do spotkań, czy, czy że, że nigdy nie rezygnowała. To Agnieszka powiedziała, że w tak młodym wieku grała praktycznie wszystko i że jest rekordzistką. I tu jest absolutna zgoda, że grała praktycznie wszędzie, gdzie mogła, jeśli chodzi o reprezentację, jeździła na wszystkie wyjazdy. Tylko problem polega na tym, że trzeba pamiętać właśnie, że Agnieszka Radwańska zakończyła karierę w wieku dwudziestu dziewięciu lat z powodu stałych problemów zdrowotnych. Wtedy to był przede wszystkim uraz stopy, ale nie tylko. Generalnie Agnieszka podkreślała, że jej organizm jest wyczerpany, jeśli chodzi o sprawy fizyczne, że nie ma już możliwości gry na takim poziomie, jaki by jej zadowalał i właśnie przed trzydziestką zdecydowała się zakończyć karierę. Oczywiście ona ma prawo patrzeć na karierę Igi tak, jak patrzy, ale też trzeba właśnie pamiętać o tym, jakie były powody jej końca kariery i jak to się po prostu poukładało. To nie jest zarzut do niej, tylko stwierdzenie faktu, że być może gdyby grała mniej, zresztą sama mówiła w Radiu R D C innym razem, że to jak często grała, szczególnie w młodym wieku, to się potem przyłożyło również do jej problemów zdrowotnych później. To pytanie dziennikarza mi się po prostu nie podoba, że czy Iga, będąc w takim stanie, w takiej formie mogłaby wykrzesać z siebie jeszcze odrobiny sił na turniej. Bo, bo moim zdaniem czym innym jest forma, jakby jeśli chodzi o turniej, turniejowa, a czym innym zdrowie i forma fizyczna. To trzeba trochę rozdzielić. Iga kapitalnie grała w Cancun, ale czy byłaby w stanie zagrać tam jeszcze kolejnych sześć spotkań? Nie wiem, bo ona jednak też musi pamiętać właśnie o swoim zdrowiu, o tym, że gdzieś się mogą wyczerpać siły fizyczne. Tenisowo, fizycznie mogłaby grać cały czas. Tenisowo pewnie tak, fizycznie co do tego nie mam pełnej jakby pewności. Głos na Twitterze zabrał także Dawid Celt, czyli z jednej strony kapitan naszej reprezentacji w drużynowych rozgrywkach Billie Jean King Cup, a z drugiej mąż Agnieszki Radwańskiej. Napisał tak: dla Agnieszki Radwańskiej gra w reprezentacji była czymś oczywistym. Tutaj nikt nikomu nie zazdrości, ani nikogo nie atakuje, a tym bardziej nie wywiera presji. To są decyzje Igi Świątek, wszyscy Igę Świątek szanujemy i podziwiamy. Nie szukajmy sensacji. Zalecam troszkę więcej spokoju, dobrej niedzieli. Zgadzam się z tym, że generalnie Agnieszka grała w reprezentacji cały czas, takie miała podejście. Iga jak może to gra, nie grała w tym roku chociażby w kwietniu z powodu problemów zdrowotnych, przecież miała uraz tak naprawdę po występach w Stanach Zjednoczonych, potem w Rzymie przed Paryżem znów miała uraz. Pamiętajmy o tym, jak Wiosną miała dużo problemów fizycznych Iga. O tym nie można zapominać. To są decyzje Igi. Tutaj też Dawid Celt podkreśla i to bardzo słusznie. Wszyscy szanują i podziwiają. To też dobre podkreślenie tego. No ale szkoda, że nie ma możliwości komentowania tego wpisu na Twitterze, aczkolwiek to oczywiście jego decyzja. Iga nie zabiera głosu w sprawie tego całego zamieszania. Trochę szkoda, że za mało się mówi o występach samych naszych polskich tenisistek w Sewilli. Uwaga skupiona jest właściwie tylko na nieobecności Igi, a jednak pamiętajmy, że do Hiszpanii nie wysłaliśmy kadry C, tylko drugą i trzecią tenisistkę naszego kraju, jeśli chodzi o ranking singlowy. Między innymi one właśnie pojechały. No i o występach naszej drużyny trochę mówiłem w ostatnim odcinku na kanale Program Tenisowy. Polecam zobaczyć. Na koniec komentujcie oczywiście, jak patrzycie na wypowiedzi Agnieszki Radwańskiej w sprawie Igi Świątek, co uważacie na ten temat. Zapraszam do oglądania także innych odcinków programu tenisowego i do subskrypcji kanału. Pozdrawiam.